Zagubiona historia płaskiej Ziemi. Część druga. Lupa w przeszłość.
Our journey begins in the unlikeliest of places, 19th century St.
Nasza podróż zaczyna się w najbardziej nieoczekiwanym miejscu. W XIX wieku w rosyjskim Saint Petersburgu przed wejściem do Soboru Świętego Izaaka.
Petersburg. At the entrance to St. Isaac's Cathedral, the city cold, the early morning mists dissipating with the approach of the sun, and our boots caked in mud.
Zimne miasto. Poranne mgły rozpraszają się wraz z nadejściem słońca, a nasze buty oblepione błotem.
The year is 1860, and while St.
Jest 1860 rok i podczas gdy Saint Petersburg prezentuje się z dostojnością i dumą, jego mieszkańców nigdzie nie można dostrzec.
Petersburg stands regal and proud, its inhabitants are nowhere to be found. It is quiet, too quiet.
Jest cicho, zbyt cicho.
The population of St.
Ludność Saint Petersburga w latach 1860.
Petersburg in the 1860s was, we are told, roughly 500,000 people, and yet there is not a soul in sight.
wynosiła, jak nam powiedziano, około 500 tysięcy osób. A jednak w zasięgu wzroku nie ma żywej duszy. Gdzie są wszyscy?
Where is everybody? The long shadow of Alexander Column gives us a clue as to the time of the sun's journey above this region.
Długi cień kolumny Aleksandra daje nam wskazówkę co do czasu podróży Słońca nad tym regionem.
Long shadows only occur during morning or evening.
Długie cienie pojawiają się tylko rano lub wieczorem.
It must be morning, but it appears that no one has surfaced yet.
To musi być ranek, ale zdaje się, że jeszcze nikt się nie pojawił. Jeśli przejedziemy 640 km do Moskwy, widzimy to samo.
If we travel 400 miles across to Moscow, we see the same thing. Empty, quiet streets.
Puste, ciche ulice.
In 1860, Moscow shared a similar population with St.
W 1860 roku Moskwa podzielała podobną ilość mieszkańców z Sankt Petersburgiem, około 500 tysięcy mieszkańców.
Petersburg, roughly 500,000 citizens. But again, where is everybody?
Ale znowu, gdzie są wszyscy?
What about the rest of the world during this time period?
A co z resztą świata w tym okresie?
Edinburgh, Scotland, 1840s.
Edynburg, Szkocja, lata 1840.
Copenhagen, Denmark, 1840s.
Kopenhaga, Dania, lata 1840.
Dresden, Germany, 1860s.
Drezno, Niemcy, lata 1860.
Rio in Brazil, 1860s.
Rio de Janeiro, Brazylia, lata 1860.
Toronto, Canada, 1860s.
Toronto, Kanada, lata 1860.
Ateny, Grecja, lata 1860.
Athens in Greece, 1860. And then London, finally, people.
No i Londyn, wreszcie ludzie.
And what about Paris?
A co z Paryżem? Ludzie, życie.
People, life. The first photograph, we are told, was created in 1822.
Powiedziano nam, że pierwsze zdjęcie powstało w 1822 roku. Sztuka fotografii opiera się o metodach zestawiania,
The art of photography relies on methods of juxtaposition, of comparison and contrast to deliver its message and sentiment.
porównania i kontrastu, by przekazać swoje przesłanie i sentyment. Na tych starych fotografiach nie znajdujemy tej samej celowej techniki zestawiania.
In these old photographs, we do not find the same deliberate techniques of juxtaposition that contemporary photographers craft into their art, but rather we find natural contrasts that are so important and central to navigating through our deceptive history.
Gdy współcześni fotografowie tworzą swoją sztukę, a raczej znajdujemy naturalne kontrasty, które są tak ważne i kluczowe dla poruszania się po naszej zwodniczej historii. Kontrast to zjawisko naturalne lub sztuczne,
Contrast is a phenomenon, natural or artificial, in which meaning is generated and conveyed through the comparison of two opposing elements.
w którym znaczenie jest generowane i przekazywane poprzez porównanie dwóch przeciwstawnych elementów.
When looking at 1860s Russia, there is an immediate contrast between the lack of population and the sheer size of these cities.
Gdy spojrzymy na Rosję z 1860 roku, pojawia się natychmiastowy kontrast między brakiem ludności a samą wielkością tych miast.
Even in the 19th century, both Moscow and St.
Już w XIX wieku zarówno Moskwa, jak i Sankt Petersburg są ogromne.
Petersburg are enormous. The infrastructure found in the photographs could hold a population well into the millions.
Infrastruktura znaleziona na zdjęciach mogła pomieścić populację liczoną w milionach.
Why are the cities so vast if the population was only 500,000 in each?
Dlaczego miasta są tak rozległe, skoro populacja wynosiła tylko 500 tysięcy w każdym?
Furthermore, the official narrative gives us a population that increases in a linear fashion from 1764.
Ponadto oficjalna narracja podaje nam populację, która wzrastała liniowo od 1764 roku. Wiele budynków, które tu widzimy, zostały zbudowane wiele lat wcześniej, nim to zdjęcie zostało zrobione.
Many of the buildings we see here were built years before the photograph was taken.
Czy Rosjanie po prostu planowali z dużym wyprzedzeniem?
Did the Russians just plan well in advance? But it's when the population is introduced into these photographs that a new contrast emerges that is staggering.
A to właśnie wtedy, gdy populacja jest wprowadzona do tych zdjęć. Nowy kontrast wyłania się, który jest oszałamiający.
That is, between the people and the environment itself.
Jest on pomiędzy ludźmi a samym otoczeniem.
It may be the reduced population numbers, or it may be the monochromatic starkness of the black and white images, but they present to us something that we've lived amongst our entire lives and never paid any mind to.
Może być to zmniejszona liczba ludności, ale może to być monochromatyczna surowość czarno-białych obrazów. Ale pokazują nam coś, pośród którego żyliśmy całe nasze życie i nigdy nie zwracaliśmy na to uwagi. I to jest ogrom i niemożność architektury.
That is, the enormity and impossibility of the architecture. As we engage with the industry and act of tourism, we journey from place to place and observe, taking it all in, learning, hearing, and being told what we are looking at and how it came to be.
Gdy zagłębimy się w tej tematyce poprzez turystykę, podróżujemy z miejsca na miejsce i obserwujemy, przyjmujemy to wszystko. Uczymy się, słuchamy i mówią nam, na co patrzymy i jak to się stało.
And standing in front of a structure like the Arc de Triomphe in Paris, we might even exclaim, wow, how did they do this?
I stając przed konstrukcją taką jak łuk triumfalny w Paryżu, możemy nawet wykrzyknąć: wow, jak oni to zrobili!
But the moment, inextricably wrapped up in the busyness of the scene, perhaps prevents us from really asking that question with sincerity.
Ale ta chwila jest nierozerwalnie wtopiona w ruchliwość tego miejsca. Być może po to, by powstrzymać nas przed zadaniem tego pytania ze szczerością. Stojąc przed konstrukcją taką jak łuk triumfalny,
Standing in front of a structure like the Arc de Triomphe, while the crowd frantically takes pictures on their smartphones, makes it all a reality.
podczas gdy tłum robi gorączkowo zdjęcia na swoich smartfonach, sprawia, że to wszystko staje się rzeczywistością.
And we conclude, before being shoved away by new tourists.
I kończymy, zanim zostaniemy odepchnięci przez nowych turystów.
Well, they had to have done it somehow, because I'm here and looking at it.
Cóż, musieli to jakoś zrobić, ponieważ jestem tutaj i patrzę na to.
During our indoctrination at school, we are seldom shown old photographs of the grand cities scattered around our flat realm.
Podczas naszej indoktrynacji w szkole rzadko pokazuje nam się stare fotografie wielkich miast, rozrzuconych po naszym płaskim królestwie.
And perhaps for good reason.
I może nie bez powodu, bo kiedy byśmy zaczęli wałkować takie obrazy jak te, przedstawione wraz z wizualnymi dowodami bardzo prymitywnego ludu wiktoriańskiego,
Because when we marinate on images like this and are presented with the visual evidence of a very primitive Victorian people dotted around like grasshoppers within the shadow of the most magnificent, grandiose, brilliant architecture a human could ever imagine, we begin to have doubts.
rozsiane wokół niczym koniki polne w środku cienia najwspanialszego, wspaniałego z genialną architekturą i jaką człowiek mógłby sobie wyobrazić. Zaczynalibyśmy mieć wątpliwości, rzeczywiście, jak oni to zbudowali.
Indeed, how did they build this? The Arc de Triomphe is made from
Łuk triumfalny jest wykonany z 36 695 metrów sześciennych wapienia
36,695 cube meters of limestone and weighs 95,407 tons, or just over 95 million kilograms.
i waży 95 407 ton lub nieco ponad 95 milionów kilogramów.
They tell us it took 12 years to build the giant arch in two different periods, between 1806 to 1814 and between 1832 to 1836.
Mówią nam, że budowa zajęła 12 lat gigantycznego łuku w dwóch różnych okresach. W latach 1806 do 1814 i między 1832 a 1836. Jak przetransportowali tę ilość wapienia?
How did they transport this amount of limestone with the same horse and carts that we see in the photographs?
Z tymi samymi koniami, z wozami, które widzimy na zdjęciach.
Look closer at the four sculptures that adorn each of its sides.
Przyjrzyj się bliżej czterem rzeźbom, które zdobią każdą z jego stron.
Look at the intricacy of the sculptures and the patterning of the ornamentation that frames the arch.
Spójrz na zawiłość tych rzeźb i wzornictwo ozdób, które oprawiają łuk.
Each section is perfectly repeated without any deviation or inconsistency.
Każda sekcja jest doskonale powtórzona bez żadnych odchyleń i niespójności.
The first true power tool was not invented until 60 years after this arch was completed.
Pierwsze, prawdziwe elektronarzędzie nie zostało wynalezione przez kolejne 60 lat po ukończeniu tego łuku.
They tell us this was crafted by hand.
Mówią nam, że to zostało wykonane ręcznie.
Is that even possible?
Czy to w ogóle jest możliwe? A jeszcze jest sufit tego łuku.
And then there is the ceiling of the arch. Immaculate 3D sculpted roses, perfect in their geometric symmetry.
Nieskazitelne, wyrzeźbione w 3D róże. Doskonałe w swojej geometrycznej symetrii.
The nuance of the detail and finesse of each petal and cross-section borders is overwhelming.
Niuanse detali i finezji każdego płatka. A miejsca, w których się łączą, są nadzwyczaj zadziwiające.
Look at the rest of Paris during this time.
Spójrzmy na resztę Paryża w tym okresie.
Again, a plethora of unbelievable, gigantic, and magnificent structures.
Znowu mnóstwo niewiarygodnych, gigantycznych i wspaniałych konstrukcji.
The city's infrastructure glorious, and the people and their means of transport primitive, unsophisticated, and seeming not at all developed to the point of producing a city like this.
Infrastruktura miasta. Wspaniała. A ludzie i ich środki transportu prymitywne, niewyrafinowane i pozornie nierozwinięte do tego stopnia, żeby zbudować miasto takie jak to.
The roads are improperly paved and uneven.
Drogi są źle utwardzone i nierówne.
They are dirty and muddy.
Są brudne i zabłocone. W tym okresie widzimy również budynki, których architektura współgra z mieszkańcami.
We also see buildings during this period in which the architecture aligns with the inhabitants. Buildings of misshapen proportions, less developed and refined, charming in their own way, but coarse in their use of wood and plaster.
Budynki o zniekształconych proporcjach, mniej rozwinięte i niedopracowane, urocze na swój sposób, ale prostackie przy użyciu drewna i gipsu.
This is exactly the type of architecture we expect of a generation of horse and cart, a generation ignorant to the discoveries in technology that would follow in the years to come.
To jest dokładnie ten rodzaj architektury, której spodziewamy się z pokolenia koni i wozów. Pokolenie ignoranckie do odkryć w technologii, które nastąpią w nadchodzących latach. Ponadto w czasie tego zdjęcia łuk ma około 40 lat od chwili jego ukończenia.
Furthermore, at the time of this photograph, the arch is roughly 40 years old since its completion. Yet can you see how worn some of the parts of the structure are?
Ale czy widzisz, jak niektóre części konstrukcji są podniszczone?
We see weathering on the stone that suggests the arch is much older.
Widzimy zwietrzenie na kamieniu, to sugeruje, że łuk jest znacznie starszy. Gdy zbliżamy się do końca XIX wieku, widzimy, że mieszkańcy Moskwy w końcu zdecydowali się opuścić swoje domy i wyjść na ulicę.
As we approach the late 19th century, we see that the people of Moscow have finally decided to leave their homes and venture out into the streets. The infamous Red Square, now bustling with life.
Niesławny Plac Czerwony teraz tętni życiem.
St.
Cerkiew Wasyla Błogosławionego i wieża Spaskaja dominują na tym placu.
Basil's Cathedral and the Spasskaya Tower dominate the frame of the square.
The construction of St.
Budowa katedry Świętego Wasyla Błogosławionego rozpoczęła się w 1555 roku i została ukończona w 1561 roku, zaledwie 6 lat.
Basil's Cathedral began in 1555 and was completed in 1561, a mere 6 years. It suffered a huge fire in 1737 and underwent restoration over a 20-year period.
Ucierpiała w ogromnym pożarze w 1737 roku i przechodziła renowację przez okres 20 lat.
But look at it.
Ale spójrz na to, co za struktura!
What a structure. Almost unreal and like no other.
Prawie nierealna i jak żadna inna.
It is composed of thousands of red bricks and tin sheet metal that has been shaped into the distinctive onion domes we see.
Składa się z tysięcy czerwonych cegieł i blachy cynowej, która została ukształtowana w charakterystyczną cebulową kopułę, którą widzimy.
Look closer at the intricacy of the domes.
Przyjrzyj się bliżej zawiłości kopuł.
How did they bend metal to achieve such precision and perfection in the 18th century?
Jak zagięli metal, aby to osiągnąć? Z taką precyzją i perfekcją w XVIII wieku?
And again, if they had the skills and dedication to build a wonder such as this, then why are the conditions of the road so poor and covered in mud?
I znowu, gdyby mieli umiejętności i zaangażowanie w zbudowanie cudu takiego jak ten, to dlaczego warunki drogowe są tak słabe i pokryte błotem?
We see these incredible structures and buildings everywhere in 19th century photography.
Widzimy te niesamowite konstrukcje i budynki wszędzie w fotografiach z XIX wieku.
We have the wondrous Crystal Palace of London, a monstrous structure with the greatest area of glass ever seen in a building, and all constructed before England had automatic glass manufacturing.
Mamy cudowny kryształowy pałac w Londynie. Monstrualną strukturę z największą powierzchnią szkła kiedykolwiek widzianą w budynku. A wszystko zbudowane jeszcze przed tym, jak Anglia posiadała automatyczną produkcję szkła.
We have Westminster Abbey and Parliament.
Mamy opactwo westminsterskie i parlament.
We have the old Euston Arch, constructed out of pure sandstone in 1837, and streets unpaved and full of mud.
Mamy stary łuk Eustona, zbudowany z czystego piaskowca w 1837 roku. Oraz ulice nieutwardzone i pełne błota.
Why did these people not prioritize the streets they walked upon?
Dlaczego ci ludzie nie traktowali priorytetowo ulic, po których chodzili?
The Frauenkirche, the domed masterpiece of Dresden, Germany.
Frauenkirche, kopuła, arcydzieło Drezna, Niemcy.
Its intricate and opulent splendor in direct contrast with the beat-up wagons and horse-pulled carts of the people below, a people dependent on the bare necessities, a people completely dwarfed by its size and majesty.
Jej misterność i bogaty przepych w bezpośrednim kontraście z poobijanymi wagonami i wozami konnymi ludzi poniżej. Ludem zależnym od podstawowych potrzeb. Naród całkowicie skarłowaciały przez jego wielkość i majestatyczność.
The Library of Parliament in Ottawa, Canada, built over a period of 17 years.
Biblioteka Parlamentu w Ottawie w Kanadzie. Budowany przez 17 lat.
The first major settlers arrived in 1800, and at the time of construction, the city's population was under 20,000.
Pierwsi ważniejsi osadnicy przybyli w 1800 roku, a w czasie budowy ludność miasta nie przekraczała 20 tysięcy.
Would a grand, glorious library really be a priority for settlers?
Czy wielka, wspaniała biblioteka naprawdę była priorytetem dla osadników?
Why does the building look like it's been cropped out of Europe and pasted into Canada?
Dlaczego budynek wygląda tak, jakby był wycięty z Europy i wklejony do Kanady?
Even at the turn of the century, 40 years before Bosch economized the power tool, we have the old Penn Station in New York.
Nawet na przełomie wieków. 40 lat zanim Bosch spopularyzował elektronarzędzia, mamy starą stację Penn w Nowym Jorku.
Look at the size of completely mind-blowing proportions.
Spójrz na rozmiar tego. Całkowicie oszałamiające proporcje.
As we can see here in the photograph, each octagonal sculpted pattern on the arched dome ceiling is larger than one individual human.
Jak widać tutaj na zdjęciu, każdy ośmiokątny rzeźbiony wzór na łukowatym sklepieniu kopuły jest większy niż pojedynczy człowiek.
Look at the gigantic columns and detailed acanthus leaves decorating the tops of each pillar.
Spójrz na gigantyczne kolumny i szczegółowe liście akantu. Dekorowanie wierzchołków każdego filaru. Mówią nam, że budowa tej stacji zajęła 6 lat.
They tell us this station took 6 years to build. 6 whole years.
Całe 6 lat.
Yeah, right.
Ta, jasne.
Why are we so gullible?
Dlaczego jesteśmy tak łatwowierni? Nawet mając dostęp do nowoczesnych elektronarzędzi, drukowanych elementów konstrukcyjnych i techniki dźwigowej, nie moglibyśmy tego dziś odtworzyć.
Even with our access to modern power tools, printable construction pieces, and crane technology, we could not reproduce this today. And more importantly, we don't reproduce this type of architecture today.
I co ważniejsze, nie powielamy dziś tego typu architektury.
The official liars of our world have an umbrella term for this type of architecture that we see in North America.
Oficjalnie kłamcy naszego świata mają pojęcie ogólne dla tego typu architektury, które widzimy w Ameryce Północnej.
They call it historism.
Nazywają to historyzmem. Historyzm to termin utworzony, aby opisać styl architektury, który ma charakter wskrzeszający.
Historism is a term coined to describe a style of architecture that is revival in nature, or in other words, copies the style of another period in time.
Lub innymi słowy, kopiuje styl z innego okresu w czasie.
The grand arches and buildings with giant columns we see are built in the classical or Greco-Roman style, and the cathedrals are built in the Renaissance and Gothic styles of medieval Europe.
Wielkie łuki i budynki z gigantycznymi kolumnami, które widzimy, są zbudowane w stylu klasycznym lub w stylu grecko-rzymskim, a katedry są budowane w renesansie i gotyckim stylu średniowiecznej Europy.
Components of these particular styles of architecture feature large spires, arched windows, towers, turrets, domes, arcaded arches, sculptures, enormous doors, circular geometric windows, columns, clock faces, and bell towers.
Elementy tych poszczególnych stylów architektury mają duże iglice, okna łukowe, wieże, wieżyczki, kopuły, łuki arkadowe, rzeźby, ogromne drzwi, okrągłe geometryczne okna, kolumny, tarcze zegarów i dzwonnice.
Traces of this impossible architecture are literally found everywhere, in every city and across our world today.
Ślady tej niemożliwej architektury są dosłownie wszędzie. W każdym mieście i na całym świecie.
Some preserved and maintained, like the Parisian Arc de Triomphe and Notre Dame, and others lost and long forgotten to time, like the Euston Arch and the old Penn Station in New York.
Niektóre zachowane i utrzymane jak paryski Łuk Triumfalny i Notre Dame, a inne zagubione i dawno zapomniane jak Łuk Eustona czy stary Penn Station w Nowym Jorku.
We as a people travel miles to take our own photographs of these wonders.
My jako ludzie przemierzamy duże dystanse, aby zrobić własne zdjęcia tych cudów.
But the photographers of the 19th century gift us with something.
Ale fotografowie XIX wieku obdarowują nas czymś.
Something they would never have expected to give a future generation.
Czymś, czego nigdy nie spodziewali się dać przyszłemu pokoleniu.
Perspective.
Perspektywę.
We see a primitive people against a backdrop of clearly advanced architectural infrastructure.
Widzimy prymitywnych ludzi na tle wyraźnie zaawansowanej infrastruktury architektonicznej.
The official historians of the world tell us tales of Darwinian evolution and progression between time periods.
Oficjalni historycy świata opowiadają nam historię o ewolucji Darwina i postępie między okresami.
The people that came after were always more advanced in their ways, refining and redefining the methods of the generation that came before.
Ludzie, którzy przyszli później, byli zawsze bardziej zaawansowani na swój sposób, dopracowując i przedefiniowując metody poprzedniego pokolenia.
If the height of innovation and industry during the 19th century was still the horse and cart as a means of travel, then, as these photographs tell us, this style of architecture was just as impossible for those living in the centuries before it.
Jeśli szczyt innowacji i przemysłu w XIX wieku był nadal wóz z koniem jako środek podróży, to jak pokazują nam te zdjęcia, ten styl architektury był równie niemożliwy dla tych, którzy żyli w poprzedzających go wiekach.
Anyone with a predisposition for thinking and questioning can immediately sense when looking at these photographs that something is rotten in Denmark, that something is off with the mainstream historical narrative, that something is not adding up.
Każdy, kto ma predyspozycję do myślenia i zadawania pytań, może od razu wyczuć, patrząc na te zdjęcia, że coś tu śmierdzi, że coś jest nie tak z narracją historyczną głównego nurtu, że coś tu nie pasuje.
In a panoramic image of San Francisco in 1877, we see a collage of historicist architecture.
Na panoramicznym obrazie San Francisco z 1877 roku widzimy kolaż architektury historycznej.
We see columns adorning the entrances to very regal buildings that stand out like sore thumbs from some of the timber shacks surrounding it.
Widzimy kolumny zdobiące wejścia do wręcz królewskich budynków, które wybijają się swoją nieprzeciętnością pośród otaczających go drewnianych chat.
We see Gothic spires and towers in the distance.
Widzimy gotyckie iglice i wieże w oddali.
We see domed cathedrals and buildings.
Widzimy kopuły katedr i budynków.
We also see just how sprawling and huge the city has become.
Widzimy też, jak rozległe i ogromne stało się miasto.
In 1846, there were under 500 Mormon settlers living on the area of land in which we now call San Francisco.
W 1846 roku mniej niż 500 mormońskich osadników mieszkało na tym terenie, które teraz znamy jako San Francisco.
It was frontier land and ready for the taking.
Była to kraina graniczna i gotowa do wzięcia. W latach 1848-49 wraz z początkiem kalifornijskiej gorączki złota populacja wzrosła z 1000 do 25 tysięcy osób.
Between 1848 and 1849, with the start of the California Gold Rush, the population increased from 1,000 people to 25,000 people. 28 years later, this panorama was taken.
28 lat później ta panorama została wykonana.
The population at this time, we are told, was getting close to 200,000.
Mówi się, że populacja w tym czasie zbliżała się do 200 tysięcy.
Who in their right mind would believe this story?
Kto przy zdrowych zmysłach uwierzyłby w tę historię?
Does this look like a city of 200,000 people without any modern technology, power tools, automatic manufacturing, electric motors?
Czy to wygląda na 200-tysięczne miasto? Bez nowoczesnych technologii, elektronarzędzi, produkcji automatycznej, silników elektrycznych.
A people in a strange, unfounded land, just making their mark.
Lud w dziwnej, nieuzasadnionej krainie, który dopiero odcisnął swoje piętno.
Do we really believe that a burgeoning people built this entire city in just 30 years?
Czy naprawdę wierzymy, że rozkwitające społeczeństwo zbudowało całe to miasto w zaledwie 30 lat?
And again, such quietness, such stillness.
I znowu taka cisza, taki bezruch.
This is a photograph of an empty city.
To jest zdjęcie pustego miasta.
Where are all the people?
Gdzie są wszyscy ludzie?
The shadow of the post here tells us that it is not the early hours of the morning.
Cień słupa, który tu widzimy, mówi nam, że nie są to wczesne godziny poranne.
Short shadows only appear toward midday.
Krótkie cienie pojawiają się dopiero w południe.
A city of this scale at noon should be bustling with life.
Miasto tej wielkości w południe powinno tętnić życiem.
But there is not a single person in the shot of this panorama.
Ale nie ma ani jednej osoby na zdjęciu tej panoramy.
The only life we see is that of a horse without any master in sight.
Jedyne życie, jakie tu widzimy, to koń bez żadnego pana w zasięgu wzroku.
It seems highly unlikely that all the people were told to stay indoors because a cityscape photo shoot was taking place.
Wydaje się wysoce nieprawdopodobne, aby wszystkim ludziom kazano pozostać w domu, ponieważ odbywała się sesja zdjęciowa w mieście.
And this silent scene becomes all the more eerie when we consider that there is intention behind the lens.
A ta cicha scena staje się jeszcze bardziej niesamowita, gdy uznamy, że za obiektywem kryje się jakiś zamiar.
Someone was there, standing at a vantage point and taking this photograph.
Ktoś tam był, stojąc w punkcie widokowym i zrobił to zdjęcie.
But who and for what?
Ale kto i po co? A jakie są szanse, że w XIX wieku w podobnych dekadach widzimy opustoszałe rosyjskie, europejskie i północnoamerykańskie miasta sfotografowane w ten sposób?
And what are the chances that in the 19th century, during similar decades, we see deserted Russian, European, and North American cities photographed like this?
A potem zaledwie kilka lat później znajdujemy te same lokalizacje tętniące życiem.
And then only a few years later, we find the same locations bustling with people. A people clearly incapable of building the architecture found in these cities.
Ludzi wyraźnie niezdolnych do budowania architektury tych miast.
And what to do with these photographs?
A co zrobić z tymi zdjęciami?
If we accept the narrative and these strange anomalies, then we stop here and get back to our busy lives.
Jeśli przyjmiemy narrację, że te dziwne anomalie, potem zatrzymujemy się tutaj i wracamy do naszego zabieganego życia, ale narracja, którą otrzymaliśmy, nie jest prawdziwa i nie powinniśmy akceptować żadnej narracji, bez względu na to, jak oficjalna i certyfikowana ona jest.
But the narrative we've received is not the truth. And we shouldn't accept any narrative, no matter how official and certified it is, unless it makes sense.
Chyba że ma to sens.
The people we see in these photographs and their early ancestors could not have built the magnificent architecture we see.
Ludzie, których widzimy na tych zdjęciach i ich wcześniej przodkowie, nie mogli zbudować wspaniałej architektury, którą widzimy.
It is an impossibility.
Jest to niemożliwe.
Come on, jump in.
No dalej, wskakuj.
We must venture further into these cities and look a little closer.
Musimy zapuścić się dalej w te miasta i przyjrzeć się im bliżej.
There must be some clues waiting to be uncovered that helps us understand why these cities are empty.
Muszą być jakieś wskazówki, które czekają na odkrycie, które pomogą nam zrozumieć, dlaczego te miasta są puste.
Wait, what's that you say?
Czekaj, co tam mówisz?
You want to wipe the mud from your boots first?
Chcesz najpierw wytrzeć błoto z twoich butów?
Do not bother.
Nie przejmuj się, to strata czasu.
It's a waste of time.
No dalej, wskakuj i w drogę.
Come on, jump in and let's go. For it is the mud that offers us some small clues as to what could have occurred during this time period.
To błoto daje nam kilka drobnych wskazówek, co mogło się wydarzyć w tym okresie. Czytał Sławomir Knapikowski.